Dziś przed Wami mieszanka różnych ciekawych tematów, które gdzieś dotąd nie miały szansy się pojawić, a są naprawdę warte uwagi i zwiększą Wasze zrozumienie francuskiego. Na przykład powiemy o liczebnikach porządkowych, a tam naprawdę jest o czym mówić, mamy też kilka pułapek. Powiemy też o takich wyrażeniach jak facile à faire i czym to się różni od facile de faire. A to i tak nie wszystko. Ja jestem Szymon, w tej serii uczę francuskiego. Link do całej playlisty zawsze znajduje się w przypiętym komentarzu. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam miłej nauki i powiedzieć zapraszam. Rozdział pierwszy, czyli łatwe do zrobienia. Bo właśnie tak możemy przetłumaczyć ten obrazek. Dessin facile à faire? Rysunek prosty do zrobienia. Najprostsze zdanie, jakie możemy z tym stworzyć, to c'est facile à faire. To łatwe do zrobienia. Ale co w takim razie z takim zdaniem jak c'est facile de faire ça? Być może już między tymi dwoma zdaniami ta różnica jest dla Was do wychwycenia. Jeżeli nie, zobaczcie to. Mamy na zielono zaznaczone to, co jest łatwe do zrobienia. I właśnie takie pytanie warto sobie zadać za każdym razem, kiedy nie wiedzielibyście do końca, którego przyimka użyć w tego typu zdaniach, czy a, czy d. Co jest łatwe do zrobienia w pierwszym zdaniu? To. Mówimy, to jest łatwe do zrobienia. Ale w drugim łatwo jest, no właśnie, zrobić to. To właśnie zrobić to jest łatwe do zrobienia. Ale szukamy więcej przykładów. C'est dur de mémoriser tous ces mots. Ale ces mots sont durs à mémoriser. Czyli trudno jest zapamiętać wszystkie te słowa, ale te słowa są trudne do zapamiętania. Więc drugą metodą zapamiętania jest to, że jeśli ta rzecz jest przed przymiotnikiem, słowa są ciężkie do zapamiętania, wtedy a. Ale jeżeli po, to wtedy d. Możecie tak to skojarzyć, w większości przypadków się to sprawdzi. A jeśli chcecie sprawdzić, czy rozumiecie ten temat, to zapraszam Was do tego ćwiczenia. Waszym zadaniem jest wstawić po prostu przyimek a albo d. Zatrzymajcie filmik i próbujcie. To jest trudne do wyjaśnienia. C'est difficile à expliquer. Trudno jest to zrobić. C'est difficile de faire ça. To nie jest rozsądne tam pójść. Ce n'est pas raisonnable d'aller là-bas. To miejsce jest niebezpieczne do zwiedzania. Ce lieu est dangereux à visiter. To nie jest dobrze zachowywać się w ten sposób. Ce n'est pas bien de se comporter comme ça. Ten język jest trudny do nauczenia. Cette langue est dure à apprendre. Drugi zestaw.
Ta książka jest trudna do przeczytania. Ce livre est difficile à lire. To nie jest łatwe wytłumaczyć to dzieciom. Ce n'est pas facile d'expliquer ça à des enfants. Ten przepis jest długi do przygotowania. Cette recette est longue à préparer. Niebezpiecznym jest przekroczyć tę ulicę bez rozglądania się. C'est dangereux de traverser cette rue sans regarder. To danie jest przyjemne do zjedzenia w lecie. Ce plat est agréable à manger en été. To krzesło jest komfortowe, aby na nim usiąść. Cette chaise est confortable à s'asseoir. Jeżeli ten film Wam się podoba, zostawcie pozytywną ocenę. Rozdział drugi nazywamy Zrozum przysłówki, czyli co to w ogóle jest i jak tego używać, też na co uważać. Dobrze to widzimy na tym obrazku. Możemy ten mem przeczytać i przetłumaczyć na rozgrzewkę, na zajawkę. Si Clovis voyait l'état de la France d'aujourd'hui, il serait sûrement dans le Guinness Book comme étant l'homme le plus vieux du monde. Jeśli król Clovis zobaczyłby dzisiejszy stan Francji, byłby na pewno w książce rekordów Guinnessa jako człowiek najstarszy na świecie. Zastanówmy się, czym jest przysłówek. Po lewej przymiotnik sûr. Po prawej przysłówek sûrement. Albo na przykład to może być przymiotnik honnête, ale już przysłówek honnêtement. Uczciwy, uczciwie. Czyli przymiotnik odpowiada na pytanie jaki, na przykład właśnie uczciwy, a przysłówek na pytanie jak. Zastanówmy się zatem, jak stworzyć przysłówek. Najpierw chwytamy przymiotnik, ale rodzaju żeńskiego, czyli dodajemy literkę e, jeżeli jest to potrzebne. Jeżeli przymiotnik już ma na końcu e, to oczywiście nie dodajemy. To chyba był czwarty odcinek, tak mi się kojarzy. Coś tego typu możecie sobie przypomnieć, jeżeli potrzebujecie. Następnie dodajemy końcówkę ment i tyle. I ze słowa pewny zrobiliśmy na pewno. I mamy też taki wyjątek jak przymiotniki zakończone na i. One biorą formę rodzaju męskiego, czyli bierzemy poli na przykład, czyli grzeczny, i do tego dokładamy ment. Poliment. Ale mamy też tutaj jedną pułapkę. Są to przymiotniki zakończone na ANT i ENT. Na przykład courant, powszechny, couramment, powszechnie. Czyli pułapka polega na tym, że my dodajemy amant, ewentualnie aimant, kiedy coś się kończyło na ANT, ENT. Ten przymiotnik jest tego dobrym przykładem, ale też prudent, ostrożny, prudemment, ostrożnie. Musicie też wiedzieć, że mamy tak zwane gotowe przysłówki, czyli takie, które albo tworzą nieregularnie swoją formę od przymiotnika, albo po prostu możemy zapamiętać, że są wyjątkowe. Po prostu sobie są i nawet za bardzo niektóre z nich nie mają odpowiednika w przymiotniku. Na przykład słowo już. Nie da się powiedzieć tego w przymiotniku.
Spróbujcie przekształcić przymiotnik, który macie na szaro w nawiasie, na przysłówek, tak aby stworzyły nam się poprawne zdania. Niemowlę śpi spokojnie. Le bébé dort silencieusement. On mówi powoli. Il parle lentement. Ona dobrze śpiewa. Elle chante bien. Biegasz bardzo szybko. Tu cours très rapidement. Można też powiedzieć très vite. On odpowiada jasno. Il répond clairement. Rzadko to kończysz. Tu finis ça rarement. W rozdziale trzecim mówimy o liczebnikach porządkowych, czyli co tam się może wydarzyć. Liczebniki porządkowe to na przykład coś, co możecie zobaczyć na drzwiach gabinetu lub w windzie. Mamy premier étage. Po polsku też po takich liczebnikach dajemy 1 i malutkimi literami sz, albo 2 i małymi literami g. No właśnie, co to w ogóle jest liczebnik porządkowy? Zobaczcie, mamy liczebniki główne 1, 2, 3, to jest to, a porządkowe to analogicznie pierwszy, drugi, trzeci, to są te słowa. I wyjątkowe we francuskim jest tylko słowo pierwszy, ponieważ ono ma formę męską i żeńską osobno. Lewą, czyli męską, czytamy premier, czyli kończymy na tym e, już nie mówimy r, a żeńską première. Potem wszystkie są tworzone mniej więcej regularnie. Zobaczcie i na pewno wiecie, o co mi chodzi. Nie jesteście już początkującymi we francuskim, więc potraficie też to trochę wyczuć. Deuxième, troisième, quatrième, cinquième i tak dalej. Jeśli tam na końcu jest e, to my je usuwamy, ale na ogół działa to tak, że po prostu dodajemy jem. A jedynie wyjątkowo jest przy słowie dziewiąty, bo tam V dajemy zamiast F. Też taka drobnostka. I jeszcze pytanie, w jaki sposób zapisać to w formie skróconej. Robimy to tak, czyli dopisując ER, R przy jedynce, a potem tylko piszemy M, E, M, E. Tak robimy to zazwyczaj, tak też widzieliście to na obrazkach z początku, ewentualnie jeszcze czasami zamiast tego M, E w takiej mega skróconej formie można dać po prostu literkę E. To jest ten temat. A teraz pułapki. Zobaczcie to. Słowo drugi ma dwa warianty. I teraz pytanie. Kiedy używamy deuxième, a kiedy używamy tego drugiego? Ale jak przeczytać to drugie słowo? Rzućmy na ekran formę męską i formę żeńską. Nie czytamy tego przez K. Czytamy to tak samo jak słowa sekunda, czyli to czytamy jak G w środku, a więc second, seconde.
A skoro wymowę mamy już za sobą, to teraz kiedy używamy którego z nich? Deuxième używamy, kiedy mamy tak zwany otwarty zbiór, czyli to jest drugi, ale będzie jeszcze trzeci, czwarty, piąty. Po prostu mamy duży, duży otwarty zbiór. Natomiast domyślacie się, second używamy tylko wtedy, kiedy mamy zamknięty zbiór. Coś jest drugie i ostatnie, nie będzie już kolejnych. Na przykład, j'ai pris le deuxième train ce matin. Wsiadłem do drugiego pociągu tego ranka, ale może będzie trzeci. Elle est arrivée en deuxième position. Ona dotarła na drugiej pozycji. No, ale będą jeszcze kolejne pozycje, bo liczba biegaczy jest większa niż dwa w jakichś tam zawodach. A na przykład tutaj le second tour de l'élection, druga tura wyborów. Wybory mają tylko dwie tury, a więc mamy drugą turę z użyciem słowa second. Albo la Seconde Guerre mondiale, druga wojna światowa. Na razie mamy tylko dwie, chwała Bogu, a więc jest to ostatnia wojna, jaka miała miejsce. Zatem nie ma już więcej, mamy zamknięty zbiór. Mówiłem wam, że słowo premier ma dwie formy, męską i żeńską. No tak, ale to by nie było takie trudne. Ma też zupełnie inną formę. O rany, o co tu może chodzić? Nie będzie tutaj już otwarty, zamknięty zbiór. Niestety to nie jest to, ale jest to raczej łatwe, bo premier lub forma żeńska to tylko jeden, czyli pierwszy, pierwsza, ale kiedy mamy 21, 101, milion pierwszy, to już to słowo będzie brzmiało unième. I to była pułapka numer 2, jeszcze przed Wami ostatnia, trzecia, czyli różnice, kiedy w polskim używamy liczebników głównych, a we francuskim jednak porządkowych. Zobaczcie, godzina, to pewnie wiecie. Po polsku jest 2:30, ale we francuskim mówimy dosłownie są 2 godziny 30, czyli używamy liczebników głównych, 2h30. Następna różnica, strony i rozdziały. Rozdział pierwszy to u nich rozdział 1, chapitre 1. Albo strona 23 to po prostu strona 23. Znów liczebniki główne. Kolejna rzecz, data. My mówimy 11, 20 i tak dalej. Oni po prostu le 11 mai, le 25 octobre. Za to, co ciekawe, wyjątkiem jest pierwszy. Pierwszy dzień jakiegokolwiek miesiąca. Wtedy mówimy le premier. Na przykład le premier mai, 1 maja. A teraz zapraszam Was do ćwiczenia. Spróbujcie wstawić właściwy liczebnik porządkowy. To mój pierwszy dzień w szkole. C'est mon premier jour à l'école. Ona dotarła na drugiej pozycji. Elle est arrivée en deuxième position. On mieszka na piątym piętrze. Il habite au cinquième étage. Już 10. raz ci to mówię. C'est la dixième fois que je te le dis. Jesteś szóstą osobą na liście. Tu es la sixième personne sur la liste. Nowy zestaw.
Otrzymujemy już 50. połączenie. C'est le cinquième appel que nous recevons. Przeczytałem 28 artykuł na ten temat. J'ai lu le 28e article sur ce sujet. On wygrał 40. wyścig. Il a gagné la 40e course. Już 35. raz mu to mówię. C'est la 35e fois que je lui dis ça. Kupiłem 21. model telefonu. J'ai acheté le 21e modèle de téléphone. To koniec odcinka 39, następny to równy 40. I z tej okazji, jeżeli plany się nie zmienią, zaproponuję Wam francuską wymowę w pigułce, czyli cały odcinek poświęcony wymowie, wszystkie możliwe zasady gramatyczne, połączenia literowe, więc jeżeli jeszcze gdzieś macie luki, a czuję, że wszyscy gdzieś mają, to na pewno uda się je załatać. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka i do kolejnego razu. À la prochaine!